Ej, panowie, dobra, uciekliśmy, uciekliśmy od, od tych, nie wiem, wilków.
No, o, zabra, zabra, ja zabra, jeszcze tam zabrałem Kamila, bo tam leżał pod tym słupem, dobra, jest git.
Pa.
O Jezu, ale mnie
A, a coś, a
No, no, no.
głowa napierdziela, co się stało?
coś, a coś inaczej wyglądasz.
A ten, dwóch brodaczy dzisiaj jest, więc tego
Inaczej, inaczej, inaczej
Jezus Maria, ale...
O kurde, dobra, Robek,
wyglądasz, Kamil, inaczej wyglądasz.
No.
Co się stało?
Robek, czytaj.
Glow up jakiś?
Dobra,
A, zmieniłem płeć w
Barber?
ja czytam.
międzyczasie.
Ja czytam, ja czytam,
Cisza,
Barber?
O, ostro
ja czytam.
cisza, bo czyta, czyta, cisza.
wczoraj zdachałem.
Aha!
Obudziłem się w
No, no, no.
<laughs> Dobra,
rurze gdzieś.
A, dobra, rozumiem, rozumiem.
dobra, uwaga, czytam.
A mnie krzyż napierdala.
Łódka, łódka prawie zatonęła w połowie drogi, ale w końcu dotarłam do moje, do miejsca, gdzie to wszystko się zaczęło. Jeśli to czytasz, proszę, nie mogę tego sama dokończyć, spotkaj się w kopalniach, Joan.
No to idziemy do kopalni, no.
Idziemy do kopalni,
E,
Idziemy do
no.
e, e, tu
A tu coś
kopalni.
kolejne, tutaj dowód jakiś, dowód, dowód.
jest, tu coś jest. Dowód podnoszę. Mamy jeden, jeden z dwudziestu dowodów.
Tak.
Dokładnie.
O kurde, ale tutaj błociście.
Co tu mamy? Ej, pa jaka lampa, pa jaka lampa, ty. R G B.
Wow.
Chodźcie do lampy, chodźcie do lampy, ale fajna lampa.
R G B.
Ale fajnie, że jeszcze tu nikogo nie ma, tak jakby...
A te, czekaj, ja, ja włączę, ja, ja to włączę, a ty zobacz, czy pitna.
Okej.
Yy, yy, kurde, nie, to nie chcę, nie chcę ruszyć nawet.
Fajna lampka, taka R G B. Dawaj wykręcaj, będzie do domu. I to nawet żarówki nie ma.
Dobra, chodźcie dalej, tu nic nie znajdziemy.
Hmm, dziwne, dziwne.
No, chodźmy.
Co za cygańska magia.
Tu jest? Nie.
Chodźcie na drugą stronę. O kurde, siano, ale fajne siano.
Hmm.
No, dobre siano.
Beczka.
Jakieś podejrzane dźwięki słyszałem.
No to
A ja
Ja też.
nie, tu wszystko jest podejrzane.
też jakby takie klaskanie, tak, no.
Eee! E, kurde!
Jezus Maria!
O!
Eee!
Jezus Maria!
Co to jest?
Piotrek do wozu! Jezus Maria, gówno żyło!
<laughs> Co je... Ej, tu jakieś macki małe, bo... Co to jest? Co jest? Tyś to widział?
Jezus, Jezus Maria, ale po, gdzieś poleciało sobie. Chyba, chyba nie lubi drewna <laughs> czy coś, nie wiem.
Nie wiem.
O! Widzę ich tam, jak chyba świecą. O! Kto tam siedzi na dachu?
To...
Co to jest?
Jak coś tam? Jak coś tam wle...
Ej, co?
Ej!
O, matko,
Jezus Maria, znowu!
Ej!
ja!
Co jest? What the fuck is going on? Co tu się dzieje?
Dawajcie, dawajcie, bo on se idzie, idzie sobie.
Szybko na górę!
Bo jakieś macki, a, jakieś, jakieś macki ma.
O, ty tam nie wejdziesz, nie wejdziesz, nie wejdziesz, próbowałem.
Cholera!
Co tu się dzieje? Wy powiedzcie mi!
Nie wiem.
Nie wiem.
Dobra, ro robię parkura.
Co to jest?
Dobra, spróbuj obejść.
Jakieś macki, stary.
E, nie idź, nie idź, nie idź, nie idź. Idzie tu, idzie, chowamy się!
Co to jest?
E! E!
Patrz, co robi, patrzcie, panowie, patrz,
Jezus Maria!
Co to jest?
patrz, patrz, patrz. Pa, jakie ma, nie wiem, jakiś
To nam przez okno zaraz
Co to
bałwan,
paruje.
jest?
bałwan. Dobra, chodźcie
Jezus Maria.
Co jest?
wyżej, chodźcie wyżej.
Gdzie my jesteśmy?
Nie wiem, stary.
Jakieś macki, które rozprze... Panowie, mamy kolejny dowód, mamy dowód, panowie, to jest dowód, to jest dowód, macie
What the fuck?
O dobra, biorę, biorę.
tu dowód.
Dowód w sprawie,
Ja będę podnosił wodę,
Weźcie dowód.
dowód w sprawie.
okej? Tak, tak. Kurde, to się przejść nie da.
Tak, tak, tu nie możemy przejść.
Zostaliśmy pozwani.
Panowie, chyba... O kurde, o nie, pomocy!
Jest tam, jest tam.
Nie wejdę, pomocy, iść, iść, podaj
Co?
Zryja.
rękę, podaj rękę.
Ja wiem.
Mm, dzięki.
Dobra, mam cię.
No, trzymam cię.
Dobra, chodźcie, chodźcie panowie, chodźcie, musimy, musimy zejść do tego potwora.
Ty czekaj, a może, a co? A tam do beczki? Patrz! E!
Nie!
O kurde, wszystko okej?
E, idzie, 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 idzie!
Uciekaj!
Kami, jeszcze nie.
How are you? I'm water person.
Widzisz, co on robi? Widzisz, co on robi?
Co jest?
Hello, I'm water person.
Co to jest?
Hello, how are you? I'm water.
Jezus Maria, what is it?
I'm water.
How are you, my potwór?
Ty, ja ci zara... Jak się glowsticki bije? A, mam.
Dwóje, mięsień drugi, drugi mięsień, stary, drugi mięsień.
Mam, mam. Ci glowsticka zara wsadzę.
Ej, idzie, wraca, wraca, wraca!
Łap gnoju. Eee! Rozrzuca macki, no nie! Zostaw mnie!
Michał poszedł.
Jak tam przejść?
Michalina poszła tam.
O nie.
Michalina tam stoi i widzisz te glowsticki.
Ty pa, idzie tam.
O kurwa.
Ty lamusie, rudy!
Rudy się nie dostałeś.
Odciągnijcie go!
Ej!
Ale on, jak on, co to jest?
Nie wiem.
Ty lamusie, idziemy! Idziemy, szybko!
Jezus Maria!
A!
On mi to do kieszeni mi zagląda!
Szybko!
Eee!
Aha.
Chodźcie, tutaj coś jest, coś jest tutaj. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Mamy tutaj aluminium, mamy aluminium.
Jezu!
Panowie, patrzcie, mamy tutaj aluminium.
Palnik biorę, biorę palnik.
Biorę aluminium.
Kartka, czytam, czytam, uwaga, czytam.
Jose Mourinho.
Czytaj, no. No, no.
Firowie nie chcą nas
To jest...
Ej!
Dobra.
wpuścić z powrotem.
Macki, macki, macki po prawo!
O kurde!
Dobra, czekaj, ja czytam, ja czytam.
Jest ich więcej!
Cicho, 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 czytam.
No czytaj, czytaj, no.
Firowie nie chcą nas wpuścić z powrotem po nasz sprzęt. Grożą pozwem, jeżeli wejdziemy, sprzęt wart setki dolarów przepadnie.
Ej!
Jeśli nie będę mógł po niego wrócić,
Jezus Maria!
Jezu!
metal na tych drzewiach jest gruby. Będziemy potrzebować trochę termitu, żeby go rozbić.
Ja.
Pamiętam, że mieliśmy w wiosce opiłki żelaza, aluminium i kawałki magnezu.
Wszedł tu, wszedł tu, wszedł tu!
Kurwa, kolejny!
Co?
Jezus Maria!
Ej, tej, bo ich jest dwóch!
Ej! Co jest? What fuck? What fuck? Kamil!
Chodźcie tu, chodźcie tu.
Idzie, idzie, nie! Kamil!
Ej, on tu jest, on tu jest, on tu jest!
Jezu!
Idziemy, idziemy, idziemy!
Jezus Maria! Dwóch ich jest, kurde, na dwa hapy na zmianę.
O Boże!
O, tutaj.
O!
Nie, czekaj. Tutaj, nie!
O kur... E!
Dobra, tutaj, bocznym wejściem, bocznym wejściem!
Nie!
Szybko.
Szybko leci glut tu! Nie! No, uff.
Na górę chodźcie!
Jesteśmy bezpieczni.
O Boże, a ten tam został, nie?
Kartka, kartka. A gdzie jest Michał?
On został tam. On poszedł pod na drugą stronę.
Nie. Dobra, wrócimy po niego, wrócimy po niego zaraz.
Ja pitole.
Czytam, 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 czytam. Nie mogę uwierzyć w nasze szczęście.
No, no, no.
Stara kopalnia okazała się niewypałem, ale udało nam się znaleźć trochę srebra. Jeśli nam się poszczęści, może znajdziemy też trochę złota. M- Mama by chciała nowy piecyk, Henry.
Jak to wygląda?
Co to, co to jest?
Jaki glucior, kurczę, co to jest?
No.
Dobra, może na dół.
Zejdźmy na dół.
Ja bym się wrócił po niego, gdzie on jest?
No w tamtym domu był po drugiej stronie.
On tu właśnie, tutaj właśnie został.
Michałek, gdzie jesteś?
Halo!
Michalina! Michalina!
Halo!
Ke-
Halo!
Debilu!
Halo! No on tu był, glowsticki tu są.
No był, był.
Halo! To jakieś dźwięki, jakiś chrabąszcz.
Uważaj, bo cię zaraz przestraszy.
Ej, dowód, dowód. Dowód, biorę dowód.
Aha, jego tu nie ma.
A no nie ma go. Weź mnie
Pamiętaj...
O, jakaś ka- karta tu
podsadź.
Ej, tu, ej, tu jest jakieś przejście, to jest jakieś przejście.
jest. A nie, dowodzik.
Ej!
Kolejny dowodzik mamy.
Ej, jesteś, halo!
Krzyczy!
Ej, na dole.
Ej, za, co jest?
O!
Tablet, tablet. Stwórz termit. Ej, opiłki żelaza musimy zebrać.
Dobra, czekaj, gdzie on jest? Słyszałem go tu gdzieś.
Telefon.
Tu jest jakaś chata, patrz. Nie wiem, co to jest. Patrzcie. Jakieś coś. A tu nic nie ma.
Co jest? Co to jest?
Dobra, ja bym mógł wziąć, ale nie wiem.
Opiłki.
Ej, plecy, plecy, plecy,
Ej, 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 ej,
O, jak glucior.
plecy.
ej, macki, macki, macki. Ej, ja bym jakoś tędy przebiegł może. Bokiem, bokiem.
Miałem poczekał.
Nie da się bokiem, nie da się bokiem.
Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy.
Cofamy się.
A dobra, może, może tu opiłki on zostawił.
On idzie, on idzie, to on tu idzie, on tu idzie, on tu idzie.
To spieprzamy!
On tu idzie.
Czekajcie na mnie! Poszedł!
Tu się nie da.
Poszedł!
On jest po drugiej stronie kolejny.
Oj, oj!
Eee,
Nie!
Prawie dosięgło!
kurde.
Kurde, już czułem, jak mnie smyra po plecach.
No, a za nami jest kolejny.
O!
Dawaj, dawaj.
Szybko biegniemy, biegniemy, biegniemy.
Ej, prawo, prawo, Robek, Robek!
Wiem.
Ty znalazł! O kur...
Gdzie jesteś? Gdzie
O,
O, halo, o!
jesteś?
jest, jest! Ej!
Co jest? Gdzie jesteście, panowie?
Kamil!
O, siema!
Kogo złapało?
Kamil umarł!
To tu u góry jest!
Kamil!
Tu jest, to tu jest, to tu jest, to jest tu, to tutaj jest!
Pomocy, nie, jestem na piętrze.
Jezu!
O, widzę, widzę kogoś. Pomocy! Czerwonego glowsticka masz, pomóż!
Michał, no! Ja nie mogę!
Idę, idę, idę. Idę.
O, dosłownie tam.
Ja jestem pod domem!
Już straciłem wzrok, już oślepłem.
Jezu, chłopaki!
O,
Chłopaki, on przy mnie maskami smyra. Michał uciekł.
Michał żyje?
O fuck! Żyje! Michał żyje!
tu widziałem, jak spada.
Żyje, jest, żyje, ale... Stary, tam pobiegł. Tam gdzie ten ziód.
Dobra, już ciul z nim, bo on ucieka od nas. Chodźcie tu może, tutaj, bo tu jest jakiś budynek.
Jezu, stary, on przy, on przy mnie, on do mnie szedł.
On wchodzi do budynku.
Czaisz to?
Ta. Słyszę go.
Biegnie, biegnie, biegnie!
O, tutaj, tutaj do domu, <laughs> szybko, dawaj tego.
<laughs> Jezu.
Czytam kartkę, czytam kartkę, czytam kartkę.
O.
Herschel mądrze postąpił, przenosząc nasze wy wykopaliska tutaj. W tych kopalniach jest złoto, czuję to w kościach. Leroy. Dobra, idziemy, jedziemy.
Panowie, już tu byłem! Chodźcie, ta, tam jest, tam jest przejście, patrzcie, o to jest przejście i to są łańcuchy.
Nie możemy, nie możemy stać w miejscu.
Patrzcie, o to są łańcuchy.
O, widzę.
Ej, to ta kopalnia.
To jest kolejna karteczka, której jeszcze nie czytałem.
Kartka, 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 czytam.
Termit, ej, ale termitem to trzeba wysadzić.
Ta, termitem. Ale czekaj, czytam, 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 czytam.
Ta, trzeba tu.
W związku z domniemanymi zagrożeniami kopalnia srebra rodziny Firów jest nieczynna do odwołania. Intruzi wykryci na terenie kopalni będą ścigani z całą suro
Co jest? Coś szeleści, coś szeleści.
No.
Co, coś idzie, coś idzie.
surowością prawa S. Coś tam dalej.
Dobra, chodźcie szybko, szybko, chodźcie. Chodźcie za mną.
A to ty idź mi poczekaj.
Hmm. Idzie, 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 to on tam jest, chodźcie tu, po lewo, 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 lewo.
Backi, backi, backi.
O! O!
Ale
Tu na górę, na górę, na górę.
Ale blisko!
Mackiewicz, o kurde.
Ale blisko mnie!
Mackiewicz jakiś, kurde. Chodź na górę, chodź na górę, chodź na górę,
Idź!
Tu się nie da wejść.
idź!
Nie, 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 nie.
O nie,
Połamana!
Mam downa, nie mogę tam wejść.
Połamana drabina!
do domku. Chodźcie, chodźcie do góry, do góry, do góry, do góry, do góry.
Za śliskie schodki nie da się wejść.
O, my tu byliśmy!
Panowie, kolejna kartka, kolejna kartka, kolejna kartka.
Ale byliśmy tu, byliśmy tu!
Ja przeczytam, ja przeczytam.
Jak tu byliśmy?
Byliśmy tu!
Ta, ja by, byliśmy tu, byliśmy tu. On tu wejdzie zaraz, chodźcie.
Mówię.
Chodźcie, on tu zaraz wejdzie.
Gdzie termit trzeba zrobić?
Dobra.
Tutaj chodźcie. Tutaj chodźcie.
Kurde, no gdzieś trzeba termit zrobić, bo tam...
Jakoś termit trzeba zrobić.
Tutaj coś było też.
No, mamy chyba wszystkie składniki, bo ja mam e, żelaza, opiłki i aluminium.
No tak. No na, no. No masz wszystko. Na tablecie mamy ten.
A, no widzę właśnie.
A no to chodźmy, bo tam był jakiś stół w ogóle.
No, tam był jakiś stół.
Chodźmy tu na górę, do tego domku.
On tu obok jest chyba.
Ej, macki, macki, macki.
Ale tu byliśmy.
Tam jest. Szybko do tego stołu. Tu coś jest, patrz. Weź tu spróbuj.
Poczekaj, no sprawdzam.
O, można, można, zrobiłem.
Można zrobić.
O!
E, biorę, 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 biorę. Dobra, chodźcie,
Dobra, chodźmy tam,
No i do
idziemy, idziemy,
chodźcie, dobra, idziemy.
kopalni, do kopalni teraz.
idziemy. Do kopalni teraz. Dawajcie za mną, za mną, za mną. Ja mam aluminium. Lecimy, panowie. Szyb, szybka akcja, bo tutaj zaraz, zaraz tu będzie, zaraz tu będzie. Ja się tylko spodziewam go tu.
Na kamień z tyłu, dobra.
Patrz, rozglądajcie się, czy przypadkiem nie ma tutaj gdzieś macek. Dobra, jest chyba z tyłu za nami. Dobra, szybko, szybko. Szybko, panowie!
Idziemy.
Szybciej! Dobra, wysadzam to. Odsuńcie się, odsuńcie się, odsuńcie się!
Wow, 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 wow!
Dobra, a! Ła, moje oczy!
Kryć się, kryć się, kryć się, za... kryć się! Bo to buchnie.
Krycie, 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 krycie. Uwaga, jedziemy!
Chować się!
O, chyba już, chyba, a chyba już, już chyba, o,
Ale ładne fajerwerki.
Już?
już!
Aha.
Wypaliło, wypaliło.
Dobra, od, od, pomóżcie mi, pomóżcie.
Aha.
Pomóżcie, trzeba to chyba jakoś otworzyć.
Dobra.
Nie wiem. Ej, panowie, co jest?
Kurde, chyba łoma potrzebujemy.
Panowie, a co, co?
Trzeba znaleźć sposób na otwarcie bramy. Ej, te tory, te tory!
Ej, może wagonikiem, patrzcie, bo tu wagonik, wagonik, do, za torami, za torami, za torami, za torami, tak masz rację, za torami.
Te tory.
Dawajcie miały, dawajcie miały, dawajcie.
Prawo, lewo, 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 lewo! Macki! O cholera. Siemano.
Jezus Maria.
Dobra.
Ja się przestraszyłem.
Muszę węgiel przyjmować.
Witam, witam, witam.
Wiadro.
Poczekajcie, ej, panowie, weźcie to, jesteście mężczyznami, weźcie to.
Wziąłem wiadro, wziąłem wiadro, chodźcie, chodźcie.
Ale wiatro będziemy tu walić? Dobra.
A.
Dobra, dawajcie wiadro, gdzie, gdzie trzeba to wiadro teraz?
Macki.
Nie wiem.
Ej, tu, tu!
Tu, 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 i tu trzeba, tu, tu, tu. Dobra, i co teraz? Teraz to powinno chyba pojechać. A tutaj trzeba włączyć, poczekajcie, ja wyjdę na to i włączymy to.
Tu dźwignia jest.
Ej, jedzie, dobra, chodźcie, idziemy.
Jedzie. Ej, bo to...
Dawaj, dawaj,
Kamil!
Uważaj!
lecimy, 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 o kurde!
Jezus! Cudem uniknąłeś.
Leci! O kurde, tu jest ten potwór!
Biegniemy, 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 biegniemy.
Ej, tu jest ten potwór, tu jest ten potwór.
Lewo! Ale blisko.
Dobra, on chyba, on chyba nas nie słyszy.
Otwarte.
Lecimy szybko, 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 szybko.
Idziemy.
The rock was the fire of the space before I am on the street and I did this potato. Dobra, panowie, chodźcie wszyscy do windy.
Mam nadzieję, że to jest ostatnie.
Chodźcie. O kurde, ej, nie, musimy,
Mam, mam nadzieję, że to jest osta
Dobra.
musimy,
ostatnie to miejsce.
Chodźcie, chodź do windy, do windy.
musimy, e...
O, przepraszam.
Chodź, chodź, do windy, do windy, do windy.
Dobra.
Musimy być wszyscy. Jedziemy.
Jedziemy. Ej, czemu to jedzie na dół?
Kartka tu była, kartka, kartka!
Nie!
Nie!
Kurna.
Dobra, no, trudno.
Nic nie wiemy!
Lecimy.
Ej, nie mieścimy się tutaj, kurde.
Zera!
Panowie, o!
O, o!
Ej! O!
O!
A!
Jak dupnęło Jociechica.
O!
Kark mi wykręciło w lewą
O!
Ej!
stronę, ej.
A mi coś
Weźcie mi,
A!
strzeliło w kolanie.
nastawcie.
Naprostuj mi ktoś.
Nastawcie mi kark. Nastawcie mi
Naprostuj.
A!
kark.
Dobra. Już, już, już. I... Uch.
A! A, dobra, a, lepiej.
Pomocy, boli mnie, dawaj pierdzielnij.
Ła, ła.
Dobra, już. Trzy, dwa, jeden.
Lampa nic nie daje!
O!
Tak naprawdę liścia mu sprzedałem w...
O, dobra, chodźcie.
Dobra, dobra.
Można iść dalej. Zostawiajcie glowsticki, żebyśmy wiedzieli w razie czego jak wrócić. A czego tu jest tak ciemno? Czego tu jest tak ciemno?
Ja daję czerwony, ja czerwony.
Światło się skończyło.
Ej,
Ja się...
Ja, ja zielony, ja zielony.
pomarańczowy jest.
Nie, ja zielony, ja zielony.
Ja czerwony.
To ja, to ja różowy, to ja różowy.
Ja biorę fioletowy.
Ja, ja, no to ja biorę niebieski, to ja biorę niebieski, ja biorę niebieski.
<laughs>
Dobra, dobra, dobra.
No szukali mnie, ta latarka się świeci, jakaś popsuta.
Wow, ej, co to jest?
Co to jest? Jakiś aparat. Dobra, biorę, biorę.
Gramofon biorę. Czytam, czytam kartkę, czytam
Lampa.
Yo,
kartkę.
Ma, mam to, mam to, mam to.
wow, ale świeci.
Czytam kartkę, uwaga. Uwaga, czytam kartkę.
O, ale bajerancka.
Wow.
Przysięgam, że ta winda to śmiertelna pułapka. Nie skończyłoby mnie, gdyby któregoś dnia się urwała.
Telefon.
Leudy, le. Ej!
Dobra, prawo czy lewo?
O kurde, ale lampa.
Moim zdaniem chodźcie, chodźcie w prawo, chodźcie w prawo.
No. A może się rozdzielmy, ej, ej, ej.
O kurde, ej, coś tu śpiewa. Ej, słyszycie?
Ej, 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 mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Może się rozdzielmy.
Dobra, to jak robimy?
Dobra, to ja idę a wy idziecie we dwójkę.
Dobra, ja idę z Robkiem. No.
Dobra, ja, dobra.
To wy idźcie tam, my idziemy tu.
Dobra.
Dobra.
Dobra, chodź.
Siemano, słyszymy się.
Nie, idziemy prosto.
Dobra, zostawiaj glowsticki,
Ty,
T N T, ej patrz, T
żebyśmy
no.
N T.
wiedzieli, gdzie poszliśmy. Dobra, teraz...
To, no ja, o, nareszcie, jaka, jaki spokój dla uszu.
Jakaś beczka, chodźcie tu, chodź tu, chodź tu, chodź tu.
Stary, ale spokój dla uszu, nie? Ale dobrze, o Boże, jak cicho.
<clears throat> Ale kurde, co tam się działo? Ej, pa, to jakieś ten, ciało jakieś.
No. O kurde. Zdjęcie na Instagrama, poczekaj, robię zdjęcie, robię zdjęcie. Poczekaj.
Dawaj.
Robię zdjęcie. Robię zdjęcie. Już, czekaj, czekaj. Robię zdjęcie.
Jakieś nowe kolory są w ogóle w tej grze.
Dobra, <laughs> zrobiłem zdjęcie.
Lol.
Jak wyszło wspaniałe. Dobra.
Jakieś dźwięki słychać.
O. Wow. Węgiel jakiś. Coś. Ty, ale jaka lampa w ogóle, nie?
O, ej pa, łopata kolejna.
I've sealed off the doors
O, ej! Co, co jest?
Ej!
so none can suffer what I have, and put in place a mechanism as another layer of protection.
Co jest? Ej, słyszysz to samo co ja? Ej!
Siema!
Się...
Cio!
Has been hidden around the mine. That should do the trick to keep people out.
Okej.
Co to tyle?
Ej. Idziemy tam.
Słyszeliście to?
Ej!
Dobra, ej, bo tam nic nie było, tam nic nie było, chodźcie.
Ej! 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 La, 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 la.
Co? Co?
Idziemy!
O!
Oh my god! Jezus Maria!
Szybko!
Goni nas to coś, goni nas to coś, goni nas to coś, goni nas to coś.
Ja!
Szybciej, on mnie słyszę!
Jeuu.
Jest...
O!
Szybko!
Chodźcie!
O! Jak to oddycha! Co to jest? Chodź, ej Robek, czekaj! Chodź! Robek! Czekaj.
Dowód!
Po, poczekaj, bo oni jeszcze.
Dowód! O. Zawał mam, zawał mam.
Oprócz plakietki, tam nic nie ma oprócz plakietki.
Zawał, zawał.
Tutaj jest tylko plakietka, tutaj można przejść, ale tu nic nie ma, patrzcie.
Gdzie jest Kamil? Gdzie jest Kamil? Gdzie Kamil?
Za, za mną był, za mną był, chodźcie.
Gdzie Kamil?
Nie wiem.
No tam poszedł chyba. Szedł.
To poszedł. Idź, idź za nim.
Jest.
O, tu jest.
Jest.
Chodź, Kamil, idziemy.
O!
Ja idę pierwszy, panowie, odsuńcie się.
Co to było? Chłopaki
Ja nie
Nie wiem.
i dziewczyny.
wiem, jakiś chyba człowiek.
Ja mam zawał, ja mam zawał chyba czwarty w dziwnym miejscu.
Ja też, stary.
Ej, panowie!
E, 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 co to jest? Co to jest?
Jak patrzy!
Wow!
Nie! Biegnie!
Kamil! Kamil! Nie! Kamil! Nie!
Kamil!
Nie!
Nie, Kamil, zostaw Kamila, nie!
O, idzie, idzie, idzie! O, idzie tu!
Nie w szczepionkę!
<laughs>
Chodź, czołgaj się, czołgaj się,
Chodź!
Podnieście go, podnieście
chodź, czołgaj się.
Kamil, chodź!
go!
Ała, ała!
Czołgaj się!
Lecę, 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 pomocy, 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 chodź, wstawaj, wstawaj, zapałeś się, zapałeś się, wstawaj, szybko.
Oddajcie mojej żonie moje makalony!
Jesteś, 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 dobra.
Co to jest za bydle?
Ej, może stąd nie idźmy. Ja pierdolę, to jest jakiś ogr.
Cicho, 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 wszyscy cicho.
Ale teraz powinno być już spokojnie. No spokojnie, już
Cicho, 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 cicho,
Zamknij łeb.
teraz powinno być.
cicho, no.
Ludzie, lampy musimy zgasić.
Poszedł w lewo, poszedł w lewo, szybko.
Ej, my coś za daleko przeszliśmy, moim zdaniem.
On poszedł, on poszedł w lewo, poszedł w lewo, ten, ten potwór.
No.
Chodźcie, idziemy prosto.
Chodź prosto.
Co jest?
Ale tutaj już nas się powinno spotkać, no tutaj już powinno być okej, chill.
Ej. Ej, ej, słyszeliście?
No, coś...
Jakiś krok tam był.
Za nami!
Plecy, plecy, plecy!
Za nami!
Ej! Wyłączaj latarki!
Biegnie za nami. Stary, zgubiliśmy się. Ej! Robek!
Prosto, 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 prosto.
Robek! Poczekaj, trzymajmy się razem, bo zapadają kamienie się.
Dobra, tutaj czekaj.
Stary...
O Boże.
Rozdzieliliśmy się.
Ej, to coś działa, znaczy, tam był jakiś znak w ogóle na ścianie, nie, nie widziałem go. Chciałem go zobaczyć. A my za daleko pobiegliśmy już.
Uff, a już nie wrócimy, stary.
A już nie, już się zawaliło.
Zamknęło ten, zawaliło się. Stary, nie, cze...
Weź tą latarkę, nie, wy odłóż ją, ona, ona psuje to.
Pocze... Poczekaj, po...
No.
Poczekaj. Ja muszę odpocząć, mu...
O, zakuło, oku, zakuło mnie coś wokół.
czekaj. Muszę... Muszę odpocząć. O, a, ja... O.
Nie używamy tej latarki, ona, ona na niego jakoś dziwnie działa.
A.
Bo tu nie ma?